Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy mężczyźni przyciągają uwagę kobiet niemal automatycznie, podczas gdy inni wciąż czują się, jakby stali w miejscu niezauważeni? Może próbowałeś stosować wszystkie zasady i porady, które słyszałeś. Być miłym, szanować granice i po prostu być sobą. Ale mimo to czujesz frustrację i dezorientację. Prawda jest taka, że gra w relacje rządzi się swoimi prawami, a wiele tego, co mówiono ci o atrakcyjności, to mity. Dziś chcę podzielić się z tobą brutalnie szczerą prawdą o tym, co działa naprawdę. Gotowy na zmianę? Wartość niedoboru. Żyjemy w czasach, w których uwaga jest łatwo dostępna. Jedno kliknięcie wystarczy, by kobieta mogła otrzymać dziesiątki wiadomości, lajków i komentarzy. W takim świecie prawdziwie wartościowe rzeczy są rzadkością, a twoja uwaga powinna należeć do tej kategorii. Nie chodzi o to, by ignorować kobietę czy grać w zimno-ciepło, lecz o to, by pokazać, że twoje uznanie jest czymś, na co warto zapracować. Kiedy twoja uwaga jest przemyślana i nie oferujesz jej od razu na tacy, pokazujesz, że cenisz siebie. Taka postawa jest niezwykle pociągająca, ponieważ buduje wrażenie, że jesteś mężczyzną, który nie zadowala się byle czym i który ma swoje własne standardy. Wartość nie leży w ilości, lecz w jakości. Dawaj swoją uwagę tym, którzy na nią zasługują, a jej wartość w oczach innych wzrośnie. Autentyczna pewność siebie. Czym jest prawdziwa pewność siebie? To nie krzykliwe zachowanie ani arogancja, ale ciche i niezachwiane przekonanie o własnej wartości. Prawdziwa pewność siebie wynika z akceptacji siebie, zarówno swoich mocnych stron, jak i niedoskonałości. To świadomość, że nie musisz nikomu niczego udowadniać. Kobiety są przyciągane do mężczyzn, którzy są spokojni i stabilni w swojej samoocenie, ponieważ w ich obecności czują się bezpieczne. Pewność siebie to także zdolność do działania pomimo obaw czy niepewności. Zbudowanie jej wymaga czasu. Stawiaj sobie małe cele, osiągaj je i ucz się czerpać satysfakcję z własnych dokonań. Tajemnica to klucz. Ludzie są naturalnie ciekawi tego, czego nie rozumieją do końca. Kiedy odkrywasz wszystkie swoje karty na samym początku, tracisz element tajemniczości, który jest niezwykle pociągający. Nie chodzi o to, by ukrywać, kim jesteś, ale o to, by opowiadać swoją historię stopniowo, pozwalając jej rozwijać się w czasie. Tajemnica działa na wyobraźnię. Kobiety będą bardziej zainteresowane, jeśli nie zawsze będą wiedziały, co myślisz, co robisz lub gdzie jesteś.
Utrzymując zdrowy balans między dzieleniem się sobą a zachowaniem dla siebie części swojego życia, stajesz się intrygujący i wartościowy. Otoczenie pełne wartości. Ludzie są postrzegani przez pryzmat osób, z którymi spędzają czas. Otaczaj się ludźmi, którzy są wartościowi, inspirujący i szanują cię za to, kim jesteś. Kiedy kobieta widzi, że inni doceniają twoją obecność, automatycznie zaczyna postrzegać cię jako osobę o wyższej wartości. Twoje otoczenie mówi o tobie więcej niż myślisz. Wspierające, ambitne środowisko nie tylko podnosi twoją wartość w oczach innych, ale także motywuje cię do stawania się lepszym. Napędzaj swoje ambicje. Nie ma nic bardziej atrakcyjnego niż mężczyzna z celem. Ambicja to sygnał, że masz w życiu kierunek i nie zadowalasz się przeciętnością. To nie oznacza, że musisz budować wielkie imperia, ale chodzi o to, by stale dążyć do rozwoju. Niezależnie od tego, czy chodzi o karierę, hobby czy relacje. Kobiety pragną być z mężczyznami, którzy są zdeterminowani i mają pasję. Takie osoby inspirują innych do działania. Pamiętaj jednak, że same słowa nic nie znaczą. Pokaż swoje ambicje przez działanie. Charyzma i przewodnictwo. Charyzma to zdolność do przyciągania ludzi swoją energią, pewnością siebie i autentycznością. Kobiety pragną mężczyzn, którzy potrafią przejąć inicjatywę, podejmować decyzje i prowadzić relacje w sposób naturalny. Przywództwo nie oznacza dominacji. To subtelne kierowanie sytuacją, planowanie i dawanie drugiej osobie poczucia, że wie, co robisz. Kobieta chce czuć, że jest z kimś, kto ma kontrolę nad swoim życiem i potrafi podejmować decyzje. Inteligencja emocjonalna. W relacjach nie chodzi o to, by wszystko naprawiać. Chodzi o to, by zrozumieć. Inteligencja emocjonalna to umiejętność słuchania, empatii i dostosowywania swoich reakcji do emocji drugiej osoby. Kobiety pragną partnerów, którzy potrafią reagować na ich uczucia z autentycznym zaangażowaniem. Kiedy następnym razem kobieta podzieli się swoimi problemami, zamiast rzucać rozwiązaniami, po prostu słuchaj. Uznaj jej emocje i pokaż, że je rozumiesz. To buduje głębszą więź niż jakakolwiek logiczna rada. Siła i stabilność. Męskość to nie tylko fizyczna siła, ale także stabilność emocjonalna i zdolność do radzenia sobie z przeciwnościami losu. Kobiety pragną mężczyzn, którzy potrafią zachować spokój i opanowanie w trudnych sytuacjach, pokazując, że jesteś osobą, która potrafi działać i podejmować decyzje nawet w obliczu wyzwań. Autentyczność i szczerość. W świecie pełnym pozorów autentyczność staje się towarem luksusowym.
Kobiety cenią mężczyzn, którzy są szczerzy i prawdziwi, zamiast udawać kogoś, kim nie są. Bycie sobą, bez potrzeby dopasowywania się do oczekiwań innych, to znak siły i pewności siebie. Nie oznacza to jednak, że powinieneś być całkowicie nieprzewidywalny czy impulsywny. Autentyczność to także świadomość swoich wartości i przekonań oraz umiejętność ich wyrażania w sposób jasny i spokojny. Kiedy jesteś szczery, budujesz zaufanie, które jest podstawą każdej trwałej relacji. Dbanie o siebie. Nie można mówić o atrakcyjności bez poruszenia tematu dbania o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Kobiety doceniają mężczyzn, którzy inwestują w swoje zdrowie, kondycję i wygląd, nie dlatego, że chcą imponować innym, ale dlatego, że szanują samych siebie. Zdrowy styl życia, regularna aktywność fizyczna i zadbany wygląd sygnalizują, że masz kontrolę nad swoim życiem. Dodatkowo dbanie o swoje zdrowie psychiczne, radzenie sobie ze stresem, rozwijanie pozytywnych nawyków i umiejętność pracy nad swoimi słabościami sprawia, że stajesz się emocjonalnie stabilny i bardziej atrakcyjny w oczach innych. Umiejętność bycia obecnym. Często mówi się, że kobiety pragną mężczyzn, którzy są tu i teraz. W praktyce oznacza to umiejętność skupienia swojej uwagi na danej chwili, na rozmowie czy wspólnie spędzonym czasie. W dobie nieustannego scrollowania i rozproszeń cyfrowych, umiejętność odłożenia telefonu i pełnego skupienia się na drugiej osobie jest nieoceniona. Bycie obecnym nie tylko buduje więź, ale także pokazuje, że naprawdę cenisz czas spędzony z drugą osobą. Kobieta chce czuć, że jest ważna, a twoja zdolność do pełnego zaangażowania w interakcję mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Poczucie humoru. Nie bez powodu mówi się, że droga do serca kobiety prowadzi przez śmiech. Poczucie humoru to znak inteligencji, pewności siebie i umiejętności odnajdywania pozytywów nawet w trudnych sytuacjach. Nie musisz być zawodowym komikiem, by przyciągać uwagę kobiet. Wystarczy, że potrafisz śmiać się z samego siebie, rozładować napięcie żartem czy znaleźć radość w małych rzeczach. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy potrafią je rozśmieszyć i z którymi czują się swobodnie. Cierpliwość i wyrozumiałość. Każdy człowiek ma swoje emocje, obawy i problemy, a kobiety szczególnie cenią mężczyzn, którzy potrafią być cierpliwi i wyrozumiali. Twoja zdolność do okazania empatii, nawet w trudnych chwilach, pokazuje, że jesteś partnerem, na którego można liczyć. Cierpliwość w relacjach oznacza także gotowość do pracy nad sobą i związkiem.
To umiejętność rozumienia, że pewne rzeczy wymagają czasu i że żadna relacja nie jest idealna od samego początku. Stabilność finansowa i życiowa. Nie chodzi tu o posiadanie ogromnego majątku, ale o zdolność do samodzielnego funkcjonowania i planowania swojej przyszłości. Kobiety cenią mężczyzn, którzy są odpowiedzialni, potrafią zarządzać swoimi finansami i mają realistyczne cele na przyszłość. Stabilność finansowa i życiowa to sygnał, że jesteś osobą, która wie, jak radzić sobie w życiu i potrafi zapewnić bezpieczeństwo zarówno sobie, jak i potencjalnej partnerce. Równowaga między niezależnością a zaangażowaniem. Bycie niezależnym to cecha niezwykle ceniona przez kobiety. Mężczyzna, który ma swoje cele, pasje i życie poza związkiem, pokazuje, że nie potrzebuje relacji, by czuć się spełnionym. Jednak równie ważne jest, by potrafić znaleźć czas i energię na budowanie związku. Kobieta chce wiedzieć, że jest dla ciebie ważna, ale jednocześnie nie chce być jedynym centrum twojego świata. Równowaga między niezależnością a zaangażowaniem to klucz do zdrowej i trwałej relacji. Podsumowując, budowanie atrakcyjności to nie kwestia manipulacji czy udawania kogoś, kim nie jesteś. Chodzi o rozwijanie siebie, swoich cech, wartości i umiejętności w sposób autentyczny i szczery. Prawdziwa atrakcyjność rodzi się z równowagi między pewnością siebie, zrozumieniem innych, a także troską o siebie samego. Pamiętaj, że każda zmiana zaczyna się od pierwszego kroku. Zacznij od pracy nad sobą, a relacje z innymi zaczną naturalnie się poprawiać. Jeśli ten tekst cię zainspirował, podziel się nim z innymi. Być może pomoże on komuś odnaleźć właściwą drogę. Jeśli obejrzałeś ten film do tego momentu, oznacza to, że znalazłeś coś, co skłoniło cię do myślenia lub zainspirowało cię. Cóż, teraz twoja kolej. Chcę, abyś podzielił się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jak myślisz, które z tych 9 pytań jest najbardziej skuteczne? Albo jakie są twoje własne doświadczenia? Kto wie, może twój komentarz odmieni życie kogoś innego. Pamiętaj też, że możesz być częścią tej podróży, subskrybując nasz kanał. Tutaj tworzymy społeczność, w której możesz nie tylko oglądać, ale także dzielić się swoimi pomysłami. Subskrybuj i nie przegap kolejnego filmu. No dalej, przejdź już teraz do komentarzy i zabierz głos, bo twoje opinie są dla nas bardzo cenne.